Teraz prezentuję gołębia o numerze dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt osiem, oddział zero trzysta dwadzieścia sześć. To jest dosyć nietypowa u mnie e, e, samiczka, dlatego że e, rodzice są nowymi gołębiami w mojej hodowli. E, z, pochodzą e, ze wspólnego gołębnika w Algarve. Oboje są po finale, oboje się wywodzą z hodowli Stefana i Norberta Ali. Ta hodowla od dłuższego czasu mnie interesowała, ale bezpośrednio trudno było tam coś nabyć. Kupiłem gołębie ze wspólnego gołębnika, wychowałem młode do lotu i to jest właśnie jedna z nich. Samiczka jest raczej mniejsza, może średnia, dobrze zbudowana. Taki, taka ciekawostka, tak? Coś nowego w hodowli. Na razie wygląda to obiecująco. Zobaczymy, jak to dalej będzie funkcjonować.